Generalnie też wiemy, że estalijscy szlachcice dowodzą swojego wyższego urodzenia wspaniałymi zdolnościami tanecznymi.
Oraz pojedynkami na rapiery, bo to też mamy estalijski diestro, ale to jest, wiesz, generalnie oczywiste, więc dzisiaj o tym nie będziemy mówić, nie?
No to, o tym to chyba każdy wie, nie? <laughs> Tak, bez sensu. W cieniu Imperium. Cześć wszystkim, z tej strony dzielna załoga blogu W cieniu Imperium. Ze mną niezmiennie senior Werneros Gorderos Maria Lobos.
Oraz nasz Gringo Rupert ze wsi Hojten.
<laughs> Tak. A dzisiaj mamy kolejny odcinek o Estalii, krainie, która w lore Warhammera pojawia się od dawien dawna, ale na dobrą sprawę nigdy nie została jakoś sensownie opisana w ramach jednego dużego dodatku czy podręcznika. Natomiast wiele mniejszych rzeczy zdarzyło się związanych z nią pojawiać w różnych rulebookach, książkach, dodatkach, nowelach i tak dalej. Więc dzisiaj postanowiliśmy przygotować w ramach nadchodzącej wiosny coś na zasadzie takiego małego przewodnika po co ciekawszych miejscach, miastach i widokach Estalii.
Tak, jak każdy przewodnik, ten przewodnik nie będzie pełen, to znaczy jest tego więcej i po prostu nie mamy możliwości, żeby o wszystkim dokładnie opowiedzieć. Natomiast wybieraliśmy te rzeczy pod względem tego, no jak są interesujące, ciekawe, jak można, jak można je wykorzystać na naszych sesjach właśnie w taki dość nietypowy sposób. No i wiecie, ta Estalia, chociaż nie jest niby opisana, jednak opisana trochę jest, więc czemu by z tego nie korzystać? Więc to jest nasz subiektywny wybór takich rzeczy.
Do tego przyznać trzeba, jest, że jest właśnie opisana dość wyrywkowo i dziurawo i o niektórych miejscach i miastach informacji jest nawet zaskakująco sporo, inne się tylko gdzieś czasami pojawiają na marginesach czy w przypisach.
To wszystko prawda, natomiast od czego chcielibyśmy zacząć? Od wielkich portów, od wnętrza, od starożytności?
Zacznijmy od początku, ale tak, chyba na pierwszy ogień możemy zacząć z tymi największymi miastami, najlepiej opisanymi rzeczami związanymi z samą Estalią. No i tutaj mamy dwa duże miasta, pierwsze z nich alfabetycznie przynajmniej to będzie Bilbali.
Przy czym jest to mniejsze z tych dwóch dużych, ale tak, na, na północnym wybrzeżu Estalii znajduje się Bilbali.
Tak, oczywiście wzorowane, a przynajmniej inspirowane po części naszym prawdziwym Bilbao, czyli stolica kraju Basków. Bilbali jest wielkim miastem portowym, które z jednej strony konkuruje mocno z Margrittą, z tym drugim wielkim estalijskim miastem. Bilbali samo znajduje się na północy tego półwyspu, na którym mamy Estalię. Co ciekawe, z racji tego, że jesteśmy relatywnie blisko Bretonii i tak naprawdę wszystko, co oddziela Estalię i Bretonię, przynajmniej po tej części półwyspu, to jest jedna rzeka, to te kontakty estalijsko-bretońskie, i mówiąc estalijsko mamy tutaj właśnie na myśli Królestwo Bilbali, są całkiem rozwinięte, jest duża wymiana towarowa. Mało tego, bretońscy szlachcice uznają tytuły estalijskich szlachciców właśnie z północy, więc uważają, że jest ta cywilizowana część Estalii. Natomiast uważają z kolei południową Estalię za krainę chłopstwa, plebsu i prostactwa. Tak przynajmniej mają Bretończycy.
O dziwo.
<laughs> O dziwo, tak.
Dziwnym jest to, że Bilbali nie uznają za krainę plebsu i prostactwa.
Tak, Bilbali właśnie całkiem ładnie się tam dogaduje z przybrzeżnymi prowincjami właśnie bretońskimi. Jak już mówiłem, handel kwitnie, wymiana towarowa, te kontakty na poziomie szlacheckim również jak najbardziej. Nie znalazłem żadnej informacji na temat chłopów bretońskich, którzy chcieliby tam uciekać, ale wydaje się to być całkiem prawdopodobne.
Wiesz, tutaj do tego pięknego obrazu stosunków bretońsko-bilbalijskich dorzuciłbym łyżkę dziegciu w postaci piratów z Brione. To znaczy ci z Bilbali uważają, że ci z Brione są piraci i atakują ich statki. Więc tutaj królowa Juana la Roja, zakładając oczywiście, że estalijski czyta się trochę jak hiszpański, dlatego tak do końca nie wiemy. W każdym razie, że tamtejsza królowa zastanawia się nad prowadzeniem różnego rodzaju mm, retorsji w stosunku do tych, których uważa za piratów z Brione.
Tak, no i oczywiście dodajmy do tego, że Bilbali jest oczywiście stolicą prawdopodobnie najsłynniejszego estalijskiego wina w Starym Świecie, właśnie wina z Bilbali.
O tej samej nazwie zasadniczo. Tak, czerwone, ciężkie wino, które dojrzewa przez co najmniej dziesięć lat w beczkach.
Tak.
Jeżeli zbliżalibyście się do Bilbali od strony morza, to pierwszą rzeczą, którą usłyszycie, prawdopodobnie będzie dzwon, który znajduje się w, na wyspie w porcie w Bilbali, który pełni tam funkcję czegoś na kształt latarni morskiej, to znaczy według jego dźwięku tamtejsi nawigatorzy, tamtejsi piloci nawigują przy złej pogodzie lub przy jakichś mgłach, tego typu rzeczach.
Tak, ponieważ właśnie takie wieże dzwonnicze również w naszej historii działały na zmianę z latarniami morskimi, co może się przydarzyć każdemu fanowi kampanii morskich w Warhammerze, no i zresztą nie tylko, bo ten dźwięk dzwonów pewnie nie tylko po wodzie się niesie.
Dokładnie, a my chyba w tym momencie już możemy się przenieść na południowe wybrzeże Estalii, bo chyba dużo więcej o Bilbali nie ma. <laughs>
Tak, to prawda.
To prawda.
E,
A siłą dominującą nad południowym wybrzeżem Estalii jest Magrita.
tutaj też na początek wam możemy powiedzieć, że plan Janusza popełnił właśnie plan tego miasta, więc jakby ktoś potrzebował na sesję, to polecamy sprawdzić. No a Magrita jest chyba tym najlepiej, najszerzej opisanym fragmentem Estalii, właśnie będącym tym największym, najpotężniejszym księstwem estalijskim.
Królestwem nawet, nominalnie królestwem jest tam król w tym momencie, król, który nazywa się Carlos dziewiąty.
Tak, na... Do tego dodajmy właśnie, że tutaj Magrita też troszeczkę stara się inspirować tymi historycznymi naleciałościami hiszpańskiej floty, gdzie właśnie mamy wspomnienia o estalijskich galeonach. Estalijczycy jako tacy są w ogóle znani jako kraina odkrywców i wspaniałych żeglarzy, no ale tutaj z Magrity właśnie ta flota jest wyjątkowo potężna. Mało tego, królestwo potrafi wynajmować również inne statki, aby swoją flotę wzmacniać. Chętnie zwalcza wszelkiej maści piratów, którzy zalegli w okolicach. No a okolice, wiadomo, nad Morzem Tileańskim mamy też Chile, mamy Sartossę, więc czego jak czego, ale piractwa tam jest naprawdę pod dostatkiem, więc jest kogo nienawidzić, kogo ścigać i kogo wieszać na rejach i w portach.
Władze Magrity, a właściwie no, mówiliśmy, że jest król, ale król jest formalnie, tak naprawdę władzę w Magricie sprawują patrycjusze, którzy są jednocześnie bogatymi kupcami, armatorami i tak dalej, i tak dalej. Więc oni czasami wpadają na genialne pomysły, że będą siłą, wiecie jak to jest w Warhammerze, niedawno, recently, więc <laughs> recently, więc jakoś na przełomie dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego wieku. Tam w ogóle dużo rzeczy się działo na przełomie dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego wieku, tak swoją drogą, do tego dojdziemy za chwilę. W każdym razie tamtejsi patrycjusze wpadli na genialny pomysł, żeby wprowadzić blokadę Magrity, to znaczy blokadę wszystkich statków, które płynęły obok Magrity, która polegała na tym, że zatrzymywali je i albo kazali płacić dodatkowe podatki za przepływanie, albo kazali zawinąć do Magrity i tam sprzedawać swoje towary. I ta blokada dotyczyła nie tylko ludzi, ale również flotę Ulthuanu. Co skończyło się dla Magrity no, dość szybko i dość zabawnie, ale tutaj poruszę też inny temat, mianowicie mniejszości elfickiej w Magricie, ponieważ taka istnieje i kiedyś działała ona na podobnej zasadzie jak ta dzielnica elficka w Marienburgu, to znaczy była eksklawą Ulthuanu i podlegała władzy króla Feniksa i elfy sobie same tam się rządziły. Natomiast właśnie niedawno, recently, zanim wprowadzono tą blokadę, która została potem siłowo zniesiona, skończyła się wielką bitwą i tak dalej, to ta dzielnica elficka została z powrotem siłą zajęta, co było kolejnym powodem do tego, żeby wjechać tam z flotą i zrobić porządek, co skończyło się dość sporą bitwą.
Zresztą właśnie tak a propos wysokich elfów, no to rzeczywiście Estalijczycy tak wzorowani na Hiszpanach i Portugalczykach i na tych wielkich odkryciach geograficznych mają też sporo w lore fragmentów o tym, jak to właśnie starają się odkrywać, czy to Lustrię, czy pływać dookoła świata i tak dalej. No a wiadomo, Lustria kojarzy nam się z piramidami i niezmierzonymi zasobami złota i jak najbardziej Estalijczycy starają się rzeczywiście z tego korzystać.
To chyba tobie, bo mistrz dżunglą i śmiercią.
No widzisz, bo to różnica, wiesz, jak patrzy mistrz gry, jak patrzy gracz, nie?
Mhm.
<laughs> W każdym razie właśnie mamy też informację, że Estalijczycy bardzo starają się odzyskiwać różne rzeczy z nowego świata, generalnie cenne. Oczywiście omijając porty i generalnie kupieckie zasady wprowadzone przez wysokie elfy, co nie rzadko prowadzi do konfliktów. Więc też ciekawy właśnie fragment tego, który rzadko jest poruszany w lore, a propos no jednak takiej wyraźnej konkurencji, czasami nawet wrogości między jakimiś ludzkimi ugrupowaniami a wysokimi elfami i jednocześnie bez tutaj chaośników, którzy tam swoją drogą.
To dwa wątki, jakby co to przypomni mi o Hekarze.
No. A.
Natomiast tych miast w Estalii, które miały traktaty z elfami, było więcej. No bo wiecie, w czasach, kiedy to wszystko było Elthin Arvan, czyli elficka kolonia, tam wszędzie, prawdopodobnie w każdym miejscu, gdzie była możliwość zbudowania jakiegoś naturalnego, dobrego portu, tam wszędzie były elfy. Te elfy się wyniosły, zostały ruiny, zamieszkali tam ludzie, no i później te elfy z Ulthuanu, wykorzystując różne możliwości, różne sytuacje, starały się wrócić czasami. Najlepiej mamy to opisane w Marienburgu, natomiast wiemy też, że co najmniej trzy takie sytuacje były w przypadku Estalii. O jednej już wspominałem, czyli właśnie to, co było w Magricie. Druga to są dzisiejsze ruiny Tor Karindis, czyli to było miasto portowe, które właśnie też na mocy traktatu zostało oddane Asurom gdzieś w okolicach roku dwa tysiące trzecitego kalendarza Imperium przez miejscowego władcę. Niestety nie wiemy dokładnie, gdzie to Tor Karindis miało stać. Tam wiadomo, że były ruiny w momencie, kiedy pojawiły się tam elfy, ekspedycja pewnego księcia z Ulthuanu, który zaczął odbudowywać to miasto, ale skończyło się to wielką bitwą ze skawenami, podczas której jeden z elfickich magów przywołał smoka magmowego, smoka lawy, który może tam się kręcić do dziś. Także jakbyście kiedyś zahaczyli w okolice Tor Karindis, to wiecie, jakbyście potrzebowali powodu, żeby pokazać smoka, to już jest. A drugim miejscem takim to są ruiny Tol Ista i to było miasto Asurów na zachodnim wybrzeżu Estalii, które też funkcjonowało na takiej zasadzie, że zostało na moc traktatu oddane im we władanie, ale nie do końca wiadomo, czy dzisiaj nadal istnieje, ponieważ w roku tysiąc dwieście czternastym kalendarza Imperium zostało oblegane, później splądrowane przez zielonoskórych, chociaż Asurowie wzięli, załadowali się na statki, po prostu wypłynęli, zanim zielonoskórzy mogli zrobić im z kształtnych tyłków jesień średniowiecza. Więc może wrócili z powrotem, powołując się na to prawo, może nie, tego już nie wiemy niestety. Tego nam Battle nie mówi.
No i do tego, zamykając jeszcze temat samej Magrity, dodajmy do tego, że według połowy kościoła Myrmidii, którego główna świątynia jest oczywiście w Magricie, to właśnie tam objawiła się Myrmidia jeszcze pod ludzką postacią wieki temu. Ten temat poruszaliśmy w osobnym odcinku, więc tutaj <laughs> możemy sobie z tym dać spokój.
Tak, ale jeśli mamy wspominać o pięknych rzeczach, które warto tam zobaczyć, to dodałbym jeszcze, że świątynia Myrmidii, ta główna świątynia Myrmidii w Magricie zbudowana jest w ten sposób, że składa się z ogromnych kopuł, które no, dla postronnego, zwykłego obserwatora wydają się utrzymywać magicznie, a prawda jest taka, że to geometria. Oraz w Magricie znajduje się jeszcze jedna z największych świątyń O Prospero, czyli estalijskiego boga handlu. Jest tam też wielka biblioteka Magrity, którą warto zobaczyć, prowadzona przez oczywiście Werenian. I znajduje się muzeum, do którego sprowadza się czasem różnego rodzaju artefakty z Nehekary i tak dalej. To była też rzecz, którą miałeś mi przypomnieć, ale dobra. <laughs>
<laughs> Właśnie miałeś wspomnieć coś o Nehekarze.
Czekaj. I... O właśnie, to muzeum. Muzeum w Magricie, gdzie czasami się, wiesz, rabusie grobów ściągają różne rzeczy stamtąd i tam można, tam można je zobaczyć. I jeszcze jest jedna ciekawostka związana z Magritą. Nie wiem, czy dotarłeś do fragmentu o mące.
O Mące chyba nie.
Okej, to Magrita jest eksporterem najlepszej jakości mąki, która nazywa się carenna albo karenna, nie mam pojęcia, jak to się czyta. Tą mąkę robi się w Estalii z jakiejś tamtejszej rośliny. W całej Estalii się to robi, w Magricie ma być najlepszej jakości. Normalnie tą mąkę wykorzystuje się do jakiejś super jakości wypieków ciast, tortów i tak dalej. Tutaj wszystkie niziołki powinny się nią sztachać. No i dochodzimy do tego sztachania się, ponieważ samo, sam proces technologiczny produkcji tej mąki polega też na tym, że to się tam moczy, maceruje, coś tam, coś tam, potem suszy, a potem się to miele. I podczas tego przemiału powstaje pył. I ten pył sam w sobie jest do pewnego stopnia, albo od pewnego stopnia, jak za długo się jest w tym pyle, uzależniający. I to bardzo. To jest jedna rzecz. A dwa, że jak tą mąkę wymieszasz jeszcze z takim mleczkiem takiej arabijskiej rośliny, która ma się nazywać olla, przez dwa L, to masz otrzymać też taką substancję, która może dawać różne ciekawe efekty po spożyciu. Just saying.
<laughs> Bardzo ciekawe.
No tak, uznałem, że jest to ciekawe.
<laughs> Jak najbardziej.
Wiesz, co kraj to obyczaj, lokalne zwyczaje, prawda?
Pewnie trzeba podróżować, zwiedzać, uczyć się, poznawać, doświadczać. I tak jeszcze dodam przy okazji, że nieopodal Magrity mamy mniejsze państwo, miasto, nazywa się Almeria, o którym jest niewiele w samym lore, natomiast jest to miejsce krótkiego opowiadania Briana Craiga, Droga do Damnation, Droga do Zatracenia.
Mhm, pewno i tak nie zostało przetłumaczone, więc...
Nie. Pewnie i tak nie zostało przetłumaczone, ale gdybyście szukali jakichś książek w związku ze Estalią, to to jest pierwsza rzecz, którą mogę wam polecić. Ja chyba jeszcze gdzieś mam dwie zapisane, więc...
To poczekaj, opowiesz o nich po przerwie.
Rozegraj swoje karty niczym Radosław Sikorski rozgrywa amerykańskich polityków. Książęta elektorzy, nowa gra karciana w realiach Warhammera. Poczuj się jak przyszły imperator i zdobądź wszystko, będąc patronem w cieniu Imperium.
To jak z tymi książkami?
E, tak, bo książek i fragmentów właśnie takiego lore opisanego, który właśnie niestety chyba się nigdy nie doczekał polskich wersji, ale może się mnie poprawić w komentarzach, to droga właśnie, jak już mówiłem, The Road to Damnation Briana Craiga jako krótkie opowiadanie o Almerii. Dodatkowo jeszcze znalazłem, to też jest dość ciekawa sprawa, mamy miasto, które się nazywa Santa Bernadetta. I o ile nie potrafiłem go za bardzo umiejscowić na mapach, jakie znalazłem, o tyle znajduje się ono gdzieś na południowym, południowo-wschodnim tym półwyspie estalijskim.
Między wybrzeżem, górami Abasko i tymi wszystkimi maleńkimi wysepkami.
Mhm.
Tam mamy dość ciekawą sprawę, bo to jest tak, że te wyspy są oczywiście pełne piratów, wraków, złych rzeczy i przy okazji również skawenów. Góry same są ciężkie i niedostępne, no ale jakieś miasta tam wykwitły na wybrzeżu. Na najbardziej północnej części tego wszystkiego mamy oczywiście znane Tobaro. To, co jest jeszcze bardziej na północ, to nawet nie będę mówił, bo to nie jest prawda.
Poza tym nie istnieje.
Tak, w każdym razie właśnie Santa Bernadetta jest uważana za wolny port, który skrywa się gdzieś na wybrzeżu za tymi wszystkimi małymi wysepkami i działa to w ten sposób, że tam nawet małe statki mają nie być w stanie wpłynąć, bo na tyle są płytkie te wody, więc trzeba się dostawać łodziami, a związane to również jest ze statkiem, który się nazywa statkiem rzeźniczym. I generalnie mamy całą legendę związaną z jednym z tamtejszych piratów i bretońskim, swego czasu również piratem bretońskim z pochodzenia, który został przeklęty właśnie na podstawie zdobycznych artefaktów nehekaryjskich. Tam generalnie na ten statek chyba zaciągnięto ciało jakiegoś nehekaryjskiego władcy, który na połę wrócił do życia, w sensie chyba dalej się za bardzo nie rusza, ale nie wydaje się umarły, jego skóra i ciało wydają się być żywe.
It's just a flesh wound.
Tak, coś, coś na tej zasadzie, który <laughs> jako taki niby licz przejął władzę nad załogą tego statku, którzy teraz tam działają jako zombie. I wszystko to jest w ramach fabuły książki Dana Abnetta Fell Cargo, która wydaje mi się, że również nie została przetłumaczona. W każdym razie właśnie mamy historię związaną z tymi miejscami w okolicach tego archipelagu wysep- zdradliwych wysepek i kapitana właśnie Luca Silvaro, który w jakiś tam sposób walczył z tym nehekaryjskim, powiedzmy, liczem na tym rzeźniczym pirackim statku, który jest prowadzony przez ożywionego, nieumarłego bretońskiego pirata. Tyle udało mi się wygrzebać z internetu. Książki niestety w rękach nie miałem, ale też mogę polecić jako inspirację bądź coś do poszukania, do poczytania, jak wam oryginalne wydanie językowe nie będzie przeszkadzało.
To jeśli chodzi o tego typu pozycje, to dodałbym jeszcze Zaragos Briana Craiga. To jest cała powieść, która dzieje się w Estalii. I też opowiadanie innego autora, teraz nie mogę sobie przypomnieć kogo, ale nazywa się The Voyage South. Też parę informacji tam znajdziemy.
Między innymi znajdziemy tam zwyczaje estalijskie, przynajmniej w tej Zaragosy, chociaż też potwierdzone są w innych miejscach, to nieważne. Takie jak na przykład Noc Masek.
Zaragos generalnie też przetrwał do czwartej edycji, ponieważ w książce Altdorf Korona Imperium pojawia nam się hrabina Luciana von Exter właśnie z Zaragos i mamy tam troszeczkę informacji na jej temat, na temat właśnie tych zwyczajów z Zaragos.
Mhm. Mhm.
Generalnie też wiemy, że estalijscy szlachcice dowodzą swojego wyższego urodzenia wspaniałymi zdolnościami tanecznymi.
Oraz pojedynkami na rapiery, bo to też mamy estalijski diestro, ale to jest, wiesz, generalnie oczywiste, więc dzisiaj o tym nie będziemy mówić, nie?
No to, o tym to chyba każdy wie, nie? <laughs> Tak, bez sensu.
Dokładnie, bez sensu. Natomiast jeśli chodzi o samą Noc Masek, to niestety nie wiemy dokładnie, kiedy się ona odbywa, natomiast polega ona na tym, że wszyscy mieszkańcy danego regionu, czy tam może nawet całej Estalii, no nie wiemy do końca, czy całej, ale przynajmniej w okolicach właśnie tam, gdzie się dzieje Zaragos, na pewno w Magricie i Bilbali, przebierają się w jakieś odświętne ubranie i zakładają maski. No i o godzinie dwunastej w nocy mają te maski ściągnąć i wtedy jest wielkie zdziwienie, kto jest kim, pokazują swoją prawdziwą twarz i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest to jakaś taka forma karnawału, gdzie panowie przebierają się za chłopów, chłopi za panów i tak dalej, co im się za bardzo nie udaje. Ponoć związane jest z tym wiele różnego rodzaju zabawnych lub mniej zabawnych później, jeżeli przychodzą konsekwencje sytuacji. No, więc to jest jedna z tradycji lokalnych, taki dość duży bal maskowy. Natomiast drugą tamtejszą tradycją, którą już potrafimy umieścić w czasie, jest to Dzień Włóczni. To jest wielkie święto ku czci Myrmidii, które ma się odbywać piętnastego Amoroso. Jakbyście nie wiedzieli, Amoroso to drugi miesiąc werniańskiego kalendarza, co po przełożeniu na nasze, czyli imperialne, jest to ósmy Jardrung. I w tego dnia wierni wyznawcy Myrmidii poświęcają się modlitwie, czytają księgi, a wieczorem odbywają się rytualne, publiczne walki pomiędzy najbardziej oddanymi wyznawcami. Święto to obchodzone jest na pamiątkę zwycięstwa Myrmidii nad demonami.
Pięknie. Tutaj jeszcze taka mała wstawka, tym razem z daleka od wybrzeża, bardziej w głębi kontynentu i półwyspu. Ciernos jest to miasteczko, które w zasadzie zostało w ciągu trzech dni wypalone doszczętnie przez niejaką Siennę, ojejku, jak to się... Fuegonasus, czyli to jest magister ognia znany z serii gier Vermintide, która właśnie tam trafiła, aby uratować swoją siostrę niesłusznie oskarżoną o nekromancję przez estalijskiego inkwizytora, bo wszak nikt się nie spodziewał estalijskiej inkwizycji. Miasto wypaliła, siostrę uratowała, ale potem się okazało, że jednak siostra była słusznie oskarżona i jakiś czas później nasza bohaterka właśnie z gier komputerowych dopadła swoją siostrę i ponoć wypaliła ją po raz drugi gdzieś w okolicach Bilbali. Więc jeżeli chcecie to wrzucić właśnie w jakieś plotki czy inne rzeczy związane z sesjami, to śmiało.
Czyli najpierw ich palimy, a potem zadajemy pytania. Nice.
Tak.
Ale to w takim razie, jak już poruszyłeś temat magii, to tutaj Nie możemy przejść obojętnie nad tym, że Estalia nie posiada tego typu regulacji prawnych jak Imperium. To znaczy magowie w Estalii mogą być bardzo różni i bardzo dziwni. Co prawda do Magrity podróżować mają powody magowie kolegialni, ponieważ jest tam jedna z większych bibliotek, a przy okazji miasto ma kontakty z Arabią, więc to jest dobre miejsce, żeby dowiedzieć się czegoś nowego na temat magii południa. To nie ma tam żadnego centralnego ciała, które mogłoby wydawać jakieś zakazy, żeby czarować albo co. Ba, mało tego, są przypadki, w których magowie są władcami. Tak na przykład w małym królestwie ze stolicą w Largos, gdzie Widar siódmy, król tamtego królestwa, rozpoczął wojnę z czymś, co się nazywa też właśnie niedawno, na przełomie dwudziestego piątego dwudziestego szóstego wieku, recently, z Republiką Wedenza. Jeśli zastanawiacie się, gdzie jest Republika Wedenza, to Republika Wedenza to jest coś takiego, co jest pomiędzy Tobaro a Estalią. I czasami jest kontrolowane przez Tobaro, czasami jest kontrolowane przez kogoś z Estalii. W tym wypadku zakusy na to miał ten Widar siódmy mag, a czasami jest swoją własną republiką, bo to było w sto trzecim roku drugiej Republiki Wedenzy, kiedy została najechana. Skończyło się to, że spod spodu wyszli skaweni i tak dalej. Generalnie to miasteczko capło Tobaro obecnie i taki stan jest udokumentowany w Up in Arms, jak sobie tam sprawdzicie, tam jest to, to coś, <laughs> to taka mała republiczka. Natomiast tak, magowie tam mogą być. W opisie tego konfliktu o tą republikę pojawiają się postacie arabijskich alchemików, którzy są tam na dworze, doradzają i pętają jakieś magiczne stworzenia, więc tak, magia w Estalii wcale nie musi przypominać w niczym tego, co znamy z kolegiów i podręczników skupiających się na Imperium.
Tak, jeszcze tutaj bym dodał, że właśnie Wedenza, Largos czy Geulata to są wszystko księstwa, które są w podobnych okolicach właśnie.
Królestwa, panie kolego, królestwa, oni wszyscy są królami.
Tak, bez mała całe imperia.
Dokładnie.
To są właśnie, one tam mają dość pokrzyżowane losy i możemy znaleźć trochę informacji na ten temat w dodatku Monstrous Arcanum, który przedstawiał nam potwory w battlu, więc też już taki trochę zapomniany i ciężki do dostania kawałek lore Warhammera, ale warto na to zwrócić uwagę.
Mhm.
No i z samymi czarodziejami rzeczywiście z jednej strony magia nie jest regulowana, no z drugiej strony pamiętajmy, że kościół Myrmidii czy Wereny mają tam jednak wielką liczebność, wielką władzę. Solkanici też się pojawiają. Zresztą właśnie ta wspomniana przeze mnie wcześniej Luciana von Eckstein Zargos jest solkanitką. Więc tak, z jednej strony właśnie tacy czarodzieje bardziej na zasadzie fantasy, że mają swoje wieże i różnymi mrocznymi rzeczami mogą się tam zajmować, mogą posiadać tytuły, władać całymi krainami czy tamtejszymi królestwami, no a z drugiej strony właśnie te inkwizycje, inkwizytorzy i podobne rzeczy również mają miejsce. Bardzo ciekawe. No i tutaj jeszcze z takich już powoli zapewne kończąc ten temat na dzisiaj wam podrzucę z małych miejsc z kolei północny zachód Estalii, jeśli dobrze pamiętam, i Diamantera, czyli ziemia diamentów. Jest to miasteczko, które pojawiło się w grze komputerowej Man o' War Corsair, o której czasami tam wspominamy, czyli właśnie granie statkami w Warhammera i na komputerach. Miasteczko ma być również wolnym portem z włoskiego, jak się wsłuchamy w nazwę, ma ona znaczyć ziemia diamentów, która znajduje się niedaleko Sapphire Hills, czyli szafirowych wzgórz, więc nie, nie bardzo wiem, czy tam można znaleźć i diamenty, i szafiry, czy jedno z dwóch.
Tak, a Grenlandia jest zielona.
To swoją drogą, ale może być to też właśnie ciekawe, legendarne miejsce, prawda, właśnie szafirowe wzgórza, diamentowe miasto, no aż chce się tam płynąć i zdobywać te wszystkie bogactwa na sesji, a to, co tam już znajdziemy, to druga sprawa.
No, chce się lub nie chce, my na pewno się tam wybieramy w najbliższym czasie.
No, a przynajmniej gdzieś tam w okolicach, bo nasza dzielna drużyna gdzieś właśnie w okolicach Estalii właśnie pływa na swojej małej łódce Bols. No i zobaczymy, gdzie dotrą.
Jeśli dotrą.
Jeśli dotrą, czy dopłyną. Tymczasem też czekamy na wasze pomysły i dodatkowe informacje związane ze Estalią i wszystkim, co można znaleźć w okolicach w komentarzach, jeżeli pominęliśmy coś ciekawego.
Jeżeli chcielibyście z nami porozmawiać bezpośrednio oraz z innymi ludźmi, dla których też Warhammer jest bardzo ważny, to zapraszamy Was do naszego Discorda. No tam możemy kontynuować tę dyskusję.
No i oczywiście wielkie dzięki dla naszych patronów, dzięki wsparciu, którym takie odcinki, w których odgrzebujemy stary, stary i gdzieś tam pogubione lore Warhammera mogą wciąż powstawać. Możemy wam o tym opowiadać i starać się odnaleźć coraz to nowsze i starsze fragmenty tego, co było, będzie, jest. Bez sensu mi to wyszło wszystko.
Nie, nie, kontynuuj.
Nie, nie, tak, tak to zostawmy. Tego końca i tak już nikt nigdy nie słucha na YouTubie, więc można gadać, co się chce.
Mówisz?
Ludzie wyłączają. Tak, ludzie wyłączają. Możemy mówić, co chcemy.
Wszystko?
Tak, wszystko. Jak konfesjonał, to nawet nie wychodzi na zewnątrz, wiesz?
A, okej, okej, okej. To, to ja jeszcze pomyślę, dobra? Bo jestem taki, wiesz, no.
<clears throat> Dobrze, no to ten. To będą trzy sigmarytki i dwa razy koronkę dla Mora.
Trzymajcie się. Cześć.